Eluwa, eluwa ludziska, tutaj Patryk. Dobra. Pokażę, jak grać na tym trybie. Taka jest postać najlepsza? O, ta. Trochę spadłem, to nic. Chyba gramy. Jestem jeszcze Leonem. A może... Jak on się tam nazywał się? O, ten co tutaj do mnie wali. Za niego się wezmę. Tak dobrze go wycelowałem. Kurde, szkoda, że mu nikt nie pomoże. Nic, że mnie. Dobra, robił mnie. To jest synek. A wam pokażę ludzie, jaka jest metoda lepiej, żeby wygrywać. Chcecie poznać tę metodę? To wam pokażę. O tak tutaj przy tym puszczać. Najważniejsze. Patrz, i ludzie wchodzą to i wymata potem cały środek zajęty. Jak coś. Pamiętaj to. Nie, pierdolę. No ty kurwa, ty. To jest oszukaństwo po mojemu. Brak oblężenia. No przez tych graczy tam. To przez nich przegrywamy. Co oni robią? Co oni robią? Widzicie, to takie granie z kimś. Nie lubię z kimś grać. Ale wyrówna się to ludziska. No to pierwszy dzień jak się gra. Dobra, wygramy to. Nie ma mocy, żebyśmy tego nie wygrali. My zawsze wygrywamy. Ja zawsze wygrywam, znaczy. Mój klub ma być silny. Dołączaj to do mnie, a będzie tak grać ze mną. I może wam... Nie, nie będę wam pokazywał. To takie malutkie, króciutkie odcinki. Dobra, lecimy. Patrz, jaki robocik. Poszedł. To ich zagłada. Masz się najedz. Widzi ta. Łatwo, łatwo. Wiedziałem, że ja nie dostanę. Dobra, eluwa, eluwa, cześć.